ale akcja kurde i jaką ten mam ty. łopatkę ty doczy do fiołków ty niech bądź niech bądź nożą łopatkę do fiołków To tu jest skóra objęta dobra no kurde ja pitole Skąd? to jest na 100 procent nie mów Zobacz, nie. Patrz. <laughs> to będzie na 100 procent mówi Zobacz, 100%. I Jak to wygląda, to... czekaj, ja ci twoim nagram telefonem. Zobacz. Jest to ten? Jak to wygląda, to się tu zabija na bok. I to... ja, pitole. <laughs> Może być, nie? Będzie, nie? <laughs> o kurde. Ja, pitole. Siema Kwachu, siema Konrad, siema Jasiu, cześć Tomek. Cześć Leo, siema Guben. Siema, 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 siema. Eee, witam wszystkich serdecznie Wieje, siema Roxy. Wieje, to jest mało powiedziane. To piździ, to jest Armagedon. To jest totalny Armagedon. Ale to nic, nieważne. Siema Radziu. Cześć Jordan, cześć Olo. Ale my tu mamy grubą akcję, ale my tu mamy naprawdę grubą akcję. Kurde, no powiem wam, yy, jest, jest naprawdę petarda. Jest naprawdę chyba petarda. Siema, Konrado. Siema, partyzanto. Ale tu są ranty, ja pierdzielę, ale Artur ma chyba coś fajnego trafionego. Kurde, ja nie będę wam pokazywał, bo, bo, bo nie pokażę wam tego, bo byście nie, nie wtedy <laughs> za szybko wszystko wiedzieli. Ale fajnie to, no ja bajka, pie... nie? no bajeczka, Artur, bajka, <laughs> ja pitole. Siema, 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 księgowy. Ja tu na dwa telefony, siema Marfil, siema Dero, cześć Darek, na dwa telefony Arturowi robię za operatora kamery. Arturowi robię za... właśnie wyciągaj tego nie, na razie. Nie, nie. Arturowi robię za, za operatora kamery. <laughs> Ale mówię, zrobię zaraz livefonga. Migni chociaż na szybkości <laughs> i tyle. I tyle wam pokażę. I tyle wam pokażę. A Jezus, no i tyle wam pokażę. Yy, będzie, będzie filmik z wypadu. Siema Aniu. No weszliśmy, mieliśmy plany na, yy, na pole, ale niestety yy, niestety pole musieliśmy dzisiaj odpuścić. O kurde! Musieliśmy pole odpuścić. Siema Paulinka, siema bo, No bo by nam łby pourywało. By nam łby urywało. Jest yy, od wczoraj totalny armagedon. To co się w nocy zaczęło. Ja myślałem, że ja już się obudzę. Obudzę w terenie w ogóle nie wychodząc, nie ubierając się yy, no Armagedon, total Armagedon. Dachy pozrzucało, drzewa połamane w Wejherowie, yy, paczkomaty poprzewracane na samochody. Yy, u Artura, u Artura w bloku dach zerwało. U Artura, u Artura w bloku dach zerwało. No ja się obudziłem z dachem. Artur, jedno szczęście odpoczywasz? Pauza. Ale naprawdę jest grubo, nie? Siemawujek, siema wujek z USA, Siemandero. Yy, Artur, dobrze, że ty na którym mieszkasz? Na drugim, nie? Yy, na drugim, tak. A ile on ma? Trzy piętra. Cztery. Cztery. No to Artur miał dach. To Artur miał dach. Może chcę na shortsa wejść zobaczyć. Jo, wejdźcie do Artura. Artur na shortsa wrzucił. Y, Artur GT. Jak ktoś chce, to, to wejdźcie do Artura na shortsa. Zobaczcie jak u niego wyglądało, jak u niego blok wyglądał. Siema Waldi. Czy ja coś działam na rzeczy Łukasza? Y, tak, zostało wystawione sito na licytację. Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś chciałby... Zapraszam na grupę Czarne Kciuki. Jest wystawione sito, y, sito, lęcznie, sito od Krzysia Śliczniaka, sito ręcznie polerowane. Jedyne takie sito z dziurkami Fi6. Y, no nie ma, nikt takiego sita na razie nie ma i nie będzie miał. Także jest to jedyne. Jeżeli ktoś by chciał, leci, leci, leci licytacja. Y, no i, i tyle. Oczywiście ode mnie też poszła y, wpłata dla Łukasza. Nie pozostaje obojętny na takie tragedie: no bo to jest jeden, jeden z metaloszukaczy, jeden z naszego grona, który również tam yy, no robi, jest hobbystą, jest pasjonatem, dlatego ode mnie również to yy, poszło: od Artura poszło, od Lonego poszło, od wszystkich tu chłopaków poszło. Także yy, wszyscy pomagamy. No. co? Co masz? Palec o kurde, siema Rafał, rękawiczkę? A co ty nie masz rękawiczek? Mam dziurę od tego grzebania. Paznokieć ci się wyrwał. Ja pierd... Masakiera. Ja pierd... Wiecie co on zrobił? Siema Krisu. Paznokieć mu się od tego, kurek grzebania wyrwał do góry. Fuj, tego wam w ogóle nie pokażę. Katastrofa. Siema Aniu. I ja, fitole, rzeźnia. I teraz ty wziąłeś moją rękawiczkę, ubrałeś. I ja, pierdole. Nie panikuj. No nie, ale Waldek, no trzeba to y trzeba to wyciągnąć, a, a jest to mocno, mocno zakorzenione tutaj i mocno głęboko. Za dużo adrenaliny. Ten wyrwał, normalnie uwierzcie mi, do góry, paznokieć mu od. Jak ty to zrobiłeś? No, kurde, dziurę mam w rękawiczce, zobacz. Teraz dopiero spojrzałem. Ja, yeah, pitole, no co za wariat. Yeah! Masakra! Nie, nie wierzę po prostu, nie wierzę, nie. Ja, yeah, pitole. To jest adrenalina naprawdę, ale zobaczcie, ile jest takich, ile jest takich y, przypadków, gdzie na przykład to już tak ekstremalnie, gdzie, gdzie, człowiek, gdzie, gdzie człowiek jest naprawdę w takim jakimś amoku, w takiej adrenalinie: y, złamana noga, czy coś po wypadku, czy coś, a on dalej, a on dalej leci i, i z tą złamaną nogą zasuwa. Yy... No Piotrek, wyszliśmy. No, no co, przecież nie będziemy słońce świeci. Naprawdę jest pogoda. Yy, no i ze złamaną nogą i zapierdziera parę kilometrów dopiero za chwilę jak, jak odpuszcza ta adrenalina, odpuszczają te emocje, pada i widzi, że coś się stało. Wychodzi to chociaż. Już jest gotowy. O pierunek, nie? Ja pierdziele, dobra, nie mówię co tam, co tam dalej, no. No weź so, odpocznij, zrób sobie pauzę, kurde. Tam masz strumyk, idź co, paznokcia, umyj. Tam masz ten strumyk, idź co, umyj tę łapę, kurde. Ty, jaki wariat, kura, masakra, nie. Ja już to prawie ma. Prawie? Trochę. To nie jest takie małe, kurde, wcale. No nie. Poczekaj, to weź to tylko tak, ten, zrób, żeby to było można wyciągnąć, żebyś mógł, to, żebym ci to nagrał telefonem, jak to wyciągasz. Będziesz miał pamiątkę. No kurde, molek, no. Dzik <laughs> GT. GT, GTI, no. <laughs> siemandero, Adaś, siemandero. Kurde, no, ja tak wiecie, tu z wami, trochę na was, trochę na Artura, trochę na was, bo sam, sam jestem bardzo ciekaw tego, tego, co tu ten, ale, <laughs> no. O Jezus, dobrze no 1.9 TDI 1.9 TDI, no <laughs> z Gyteslo <laughs> Najlepsze fury z Guteslo. Paweł, wszystkiego najlepszego jest Paweł Łapkiewicz. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam Sto lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam. Paweł, wszystkiego najlepszego, sukcesu w życiu osobistym oraz zawodowym życzy cała rodzina Czarnych Kciuków. Paweł Łapkiewicz, dzisiejszy solenizant, urodzinki, wszystkiego najlepszego, Pawełku. Ten dalej walczy, ja pitole, kura, nogi mi ścierpły. Nogi mi ścierpły. Oj, wszystkiego najlepszego, wszystkiego najlepszego. Paweł Niebieski, klub mo, klucz mocy. Ale emocje, aż mi się tu, kurde, yy, język plącze. Ale mówię, wyszliśmy, wyszliśmy, bo zobaczcie, no niebo jest, niebo jest fajne, niebo jest fajne, pomimo tego, że pizga, wczoraj wymęczony, bo cały dzień yy, w trasie, jak wiecie, wczoraj byłem na pogrzebie Sławka Kuberny. Yy, pogoda, no niestety, lało, lało, wiało. Yy, trasa powrotna to była... Ja już mówiłem do uli, myśmy wracali wracali autostradą. Mówię i czuję się, jakbym jechał w alkogoglach normalnie. Nic nie było widać, totalnie nic, wymęczeni, yy, wymęczeni yy, i wymęczeni, totalnie wy, wy, no, wyportkowani. Wczoraj przyjechałem do chaty, ula padła, ja za chwilę też padłem i, i tyle. No, ale. ale Sławka pożegnałem, Sławka pożegnałem. Jeszcze raz dziękuję, yy, dziękuję wszystkim tym, którzy, yy, którzy wsparli, wsparli i, i, i tyle. Działaj, wariacie, jak ręka? O, kuria, o Jezus, Maria. No, ja. Ale to się działo. No, jeżeli ktoś by chciał. Jeżeli ktoś by chciał niebieskie klucze mocy, wrzućcie, wrzućcie tam link do zbiórki dla Łukasza. Jak możecie, to, to kto tam będzie miał ochotę, to niech tam wrzuci po parę, po parę centów, chociaż z tym wrzucaniem to wiem jak to jest. Ale jeżeli ktoś będzie miał ochotę niebieskie klucze mocy, proszę was wrzućcie w tym momencie linka do zbiórki dla Łukasza na pomoc dla Łukasza i jeżeli ktoś będzie miał ochotę, zresztą to już chyba te linki są wszędzie w całym internacie Poudostępniane, także yy, no, nie, ma, nie ma problemu tego tam znaleźć, tak? no, to jest prawdziwy komandos, no co to Tu u nas w Wejherowie to nie ma miękkiej gry Tu mieszkają same twardziele, no Miękkie fajki mieszkają za Wejherowem, no O ja pitole, no no i dobrze Jawor, no i dobrze. A ten kopie. A ten kopie. Wyciągaj, wyciągaj. Wyciągaj. Do to wyciągnę. Kurde. No, jest grubo. Ojej. No. Co? <noise> Działasz? Kłapać, to nie ma miękkiej gry. No, korzenie są najgorsze, naprawdę. Korzenie tu są to takie, tra takie blaszki, tragiczne <noise> Takie tragiczne te korzenie Czasami. są i, i i tyle, no. Rannego trzeba wyleczyć? Ja nie wiem, a ty jutro jedziesz rano? Gdzie? Tak. Z powrotem. Ja myślałem, że ty przyjdziesz wieczorem, może byśmy ten zajagerowali tą ranę. Co? Nie? Okej, okay, no rano jedziesz. Ale możesz przyjść, możesz patrzeć, jak ja będę jager, tak jak ty mówiłeś. Nie, na patrzenie to nie, nie. Ten działa. Kurde. Kopaś mość, kopasz mość. mości, nie poddawaj się. Ja pitole, no. No na rany najlepszy Jagermeister, nie? Ja mogę przyjść tak. Powodzenia w terenie. Metoda tradycyjna, metoda tradycyjna. Znieczulone, odkażone i tak właśnie, tak właśnie to ma być, nie? Dobra, dobra, yy, słuchajcie. Wypadałoby chyba jako kolega Arturowi pomóc, może kopać, co? A nie, Kora, jeden kopie, a drugi. Hi, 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 ha, ha, ha. No normalnie, będzie robił zawsze tak. Kopie, <a> reszta patrzy. <laughs> jeden kopie, reszta patrzy. Hi, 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 ha, ha, ha. O, pięknie, pięknie. Pięknie, no działaj, działaj Ja sobie live poprowadzę. Ja się tu z moim kuzynostwem pośmiejemy na żywo. Popatrzymy, beketowie będziemy. A, Artur, a, Artur. Artur, Artur, siema dafirek, no i wszyscy razem, Artur, Artur, dajesz, dajesz, to jest wiecie, to jest tak samo, to jest tak samo jak ten. Jak siedzisz w autobusie i patrzysz w autobus na przystanku, już powili, powoli drzwi się zamykają i widzicie, że klient biegnie do autobusu, i wiecie, że nie zdąży, i wszyscy dajesz, dajesz. I każdy beka, nie? <laughs> drzwi się on. zamykają autobus, rura, on dobiega, a wszyscy dajesz, dajesz. <laughs> no, tak ma być, kurde, Siema, ma grochu. Siemandero, idę to już ruszyć, czy nie? Co? Jeszcze nie. Ja, pitole. Dzisiaj nie będzie dzisiaj będzie filmik, jutro będzie o o o. Jutro będzie filmik, jutro z rana Was, będzie filmik. No w ziemię. Ja, pitole. Ja, pitole. Co ty masz tutaj? Co ty masz tutaj? Kurde, na działane, no. Pauza? Pauza. Bo izostarku? Jo? Trzeba odpocząć trochę, bo aż mi ciśnienie Męskiego czy damskiego będziesz walił? Męskiego. No to po męskim izostarku i... Dobra! Dobra! Damskiego, kurwa, co? do damskiego! Ty. A co to jest damski? No to są te twoje, te oszukane, kurwa. Męskiego, jak prawdziwy, Aha. kurwa... Kacidło Kadzidło. Artur, przyszykuj kadzidło. Kurwa. Paweł leć świętować, leć świętować. Nie śledziku, się mandero. Leć Paweł, świętować wszystkiego najlepszego. Dobra. Kończymy. Życzymy wam miłego weekendu udanej soboty. Weźcie tam Pawełka Łapkiewicza zdrówko. Ciekido. Ludwik. My nie mamy jak. Ludwik, pieniądze. My trwamy. Ludwik, my trwamy czas, cały czas. Trwamy. No. Zapraszam na zimne, zimne, kurde, żeby nie było taki kawał, to bym pojechał. Po wczorajszej trasie to naprawdę dzięki, dzięki, dolar, dzięki bracie. Po takiej trasie, wczorajszej to nie chce mi się nawet jeździć. Kochani. Udanego weekendu, bawcie się dobrze, uśmiechajcie się, uważajcie na siebie, nie dajcie się temu huraganowi. I co? Czekajcie jutro, czekajcie jutro na filmik. Jutro wlatuje filmik także. Nara i do zobaczyska. Hejo! Pan, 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 pan no weź to.